To tajemnica mundialu, mundialu, to tajemnica.
Panie trenerze, od pana chyba zacznę po prostu. Ten końcowy sukces uwieńczył dzieło.
Cieszę się y, po raz wtóry, że zespół zagrał rozsądnie i że po prostu prowadząc trzy jeden nie dał sobie, podobnie jak Francuzi, wydrzeć tego zwycięstwa, a dowiózł to zwycięstwo do końca.
Ślązak z krwi i kości. Piłkarz, reprezentant kraju, a przede wszystkim utytułowany trener, który na zawsze zapisał się w historii polskiego futbolu. Niegdyś cały kraj głosem Bohdana Łazuki pytał: Entliczek, pętliczek, co zrobi Piechniczek?
Entliczek, pętliczek, co zrobi Piechniczek, tego nie wie nikt.
Teraz jego dokonania znają wszyscy. Nie każdy jednak wie, jak to się wszystko zaczęło. Antoni Piechniczek odnosił sukcesy już jako zawodnik. Największy wpływ na jego karierę piłkarską miała gra w Legii Warszawa, z którą w sześćdziesiątym czwartym roku zdobył Puchar Polski, a także osiem spędzonych lat w Ruchu Chorzów, z którym w sześćdziesiątym ósmym roku sięgnął po tytuł mistrzowski. W sumie rozegrał w najwyższej klasie rozgrywkowej dziesięć sezonów, a o tym, że był więcej niż tylko solidnym ligowcem, niech świadczy fakt, że na swoim koncie ma trzy występy w biało-czerwonych barwach. Grając, równolegle zdobył tytuł magistra Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie, która w tamtych czasach była jedną z najlepszych uczelni w Europie. Młody Piechniczek był po prostu bardzo zdolny. Jednak to praca w roli trenera była prawdziwym powołaniem Antoniego. Karierę jako szkoleniowiec zaczął w B K S-ie Bielsku-Biała, ale prawdziwą trampoliną do sukcesu okazała się późniejsza, czteroletnia praca w Odrze Opole. Tam najpierw wywalczył awans do krajowej elity, a później sięgnął po Puchar Ligi. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy zakończył tytułem trenera roku w plebiscycie tygodnika Piłka Nożna, a w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym po krótkim epizodzie w roli szkoleniowca Ruchu Chorzów otrzymał propozycję nie do odrzucenia pracy w reprezentacji narodowej. Tej propozycji Antoni Piechniczek nie mógł odrzucić i choć debiut nie należał do udanych, w marcu osiemdziesiątego pierwszego roku Polacy przegrali towarzysko w Bukareszcie z Rumunią, to już pierwszy prawdziwy sprawdzian udało się zaliczyć celująco.
Dziś, jeśli marzymy o stadionach Hiszpanii, musimy ten mecz wygrać.
W eliminacjach Mistrzostw Świata osiemdziesiątego drugiego roku prowadzeni przez Antoniego Piechniczka biało-czerwoni po trafieniu Andrzeja Buncola w Chorzowie wygrali jeden do zera z reprezentacją N R D. A dobrą zaliczkę z pierwszego spotkania Polacy poprawili jeszcze w meczu wyjazdowym w Lipsku, w którym wygrali trzy do dwóch.
Pusta bramka, proszę Państwa, szansa dla polskiej reprezentacji. Nie ma bramki, gol!
Właśnie wtedy faktem stał się trzeci z rzędu awans na mundial.
Tak, koniec, proszę Państwa, jesteśmy w Hiszpanii. Trener Antoni Piechniczek na rękach piłkarzy.
Następny mecz o stawkę zagraliśmy dopiero w Hiszpanii, w finałach Mistrzostw Świata. W pierwszym spotkaniu fazy grupowej przyszło nam się mierzyć z doświadczonymi Włochami. Mecz zakończył się bezbramkowym remisem, a w szeregach polskiej kadry zapanował umiarkowany optymizm.
Mam nadzieję, że właśnie ten start w sumie nie najgorszy pozwoli naszym chłopakom trochę uwierzyć w siebie i zagrać z jeszcze większą, powiedzmy, swobodą przede wszystkim, z mniejszym usztywnieniem w meczach następnych.
Drugi mecz to potyczka z Kamerunem. Lekceważony przez kibiców rywal okazał się silnym przeciwnikiem. Piechniczek wiedział, że nie będzie łatwo, bo obserwował drużynę z Afryki kilka miesięcy wcześniej w Pucharze Narodów Afryki. To było ofensywne spotkanie, obfitujące w wiele sytuacji z obu stron.
Pałac, gol, nie, gol, nie! Dwa razy. Wspaniały refleks bramkarza.
W La Coruni nie padła jednak żadna bramka. Polacy w drugim spotkaniu po raz kolejny zremisowali zero do zera. Zaczęły się nerwy. Trzeci mecz z Peru był spotkaniem o wszystko. Liczyła się tylko wygrana. Piechniczek wystawił Zbigniewa Bońka w ataku, a dotychczasową pozycję Zibiego zajął Janusz Kupcewicz. Trener Piechniczek powiedział swoim piłkarzom: stoimy pod ścianą, musimy to wygrać.
Sędzia, proszę Państwa, kończy pierwszą połowę rezultatem, który na razie daje awans Peruwiańczykom. Na razie mówię.
Po siedmiu minutach od wznowienia gry Włodzimierz Smolarek strzelił gola na jeden do zera i worek z bramkami rozwiązał się. W ciągu dwudziestu minut Polacy dorzucili jeszcze cztery bramki. Najpierw trafił Grzegorz Lato. Później Zbigniew Boniek. Następnie Andrzej Buncol. Wynik spotkania ustalił na pięć do jednego w siedemdziesiątej szóstej minucie Włodzimierz Ciołek. Wygrany mecz i awans do drugiej rundy wywołał euforię wśród kibiców, ale chyba trener z nami się zgodzi, że było to najtrudniejsze spotkanie w jego karierze.
Dzisiaj zespół przez cały mecz, nie to, że w drugiej połowie strzelił pięć bramek, ale przez cały mecz dał dowody autentycznie i wysokiej klasy jako zespołu, dał dowody dobrego przygotowania szybkościowo-biegowego.
Może kluczem do szczęścia była też zmiana stroju trenera. Proszę zauważyć, że w pierwszych dwóch meczach w Mistrzostwach Świata był ubrany w garnitur, jednak podczas meczu z Peru garnitur zmienił na dres. W drugiej rundzie los skojarzył biało-czerwonych z Belgią i Związkiem Radzieckim. Pierwsze spotkanie z Czerwonymi Diabłami, czyli wicemistrzami Europy, ułożyło się dla nas świetnie. Już w trzeciej minucie spotkania Zbigniew Boniek strzelił pięknego gola na jeden do zera. Przeżyjmy to jeszcze raz.
Lato do tyłu, do zagrania. Gol!
Gol! Zbigniew Boniek, proszę Państwa!
Chyba jesteśmy zgodni, była to najładniejsza bramka Polaków w tych mistrzostwach. Boniek w tym meczu dorzucił jeszcze dwa trafienia, tym samym zaliczył hat-tricka.
Polska, Belgia trzy zero! Antoni Piechniczek, trener zespołu polskiego.
Do kolejnego meczu z Z S R R przystępowaliśmy w komfortowej sytuacji. Do awansu do półfinału wystarczał tylko remis. Dla nas był to zwycięski remis. Awansowaliśmy do półfinału.
Znów jesteśmy na ustach całego piłkarskiego świata.
Półfinał z Włochami. Bońka w tym meczu zastąpił Grzegorz Lato. Przegraliśmy tamto spotkanie niestety zero dwa, ale nie zapominajmy jednak, że Włosi zostali później mistrzami świata. Na mecz z Francją nastąpiła pełna mobilizacja. Piechniczek wystawił najsilniejszy skład, jednak to Francuzi otworzyli wynik spotkania, strzelając gola na jeden do zera. Wśród naszych reprezentantów wywołał on sportową złość i w siedem minut zdobyliśmy trzy bramki.
Mamy dwóch, sześciu, ośmiu. Szarmach, słupek, gol! Wysoka piłka, gol! Gol! Świetnie, gol, wreszcie!
Polska reprezentacja zdobyła trzecie miejsce w Mistrzostwach Świata. Antoni Piechniczek powtórzył wyczyn drużyny Górskiego. Brawo, panie trenerze!
Ja jednak wierzę, że nie będzie źle. E viva España, ole, ole!
Poland.
Była euforia, radość, ale na reprezentację czekały już kolejne wyzwania. Podstawowym był awans do Mistrzostw Świata w Meksyku w osiemdziesiątym szóstym roku. Piechniczek i jego kadra wykonała zadanie, dokonała tego po raz drugi, a sam trener okazał się pierwszym polskim szkoleniowcem, który dwa razy z rzędu wprowadził kadrę na mundial.
Polska po raz czwarty z rzędu w finałach piłkarskich Mistrzostw Świata.
W grupie trafiliśmy na Maroko, Portugalię, Anglię. Polsce udało się z niej wyjść. W jednej ósmej finału biało-czerwoni trafili na bardzo silną reprezentację Brazylii. Mimo że przegraliśmy ten mecz zero do czterech i odpadliśmy z mistrzostw, uważa się, że było to najlepsze spotkanie Polaków w tamtym turnieju.
Przekazując pałeczkę następcy, życzę mu, aby dwa razy doprowadził reprezentację co najmniej do finałów i z lepszym stylem, z lepszymi osiągnięciami dalej kierował polską, polską piłkę.
Piechniczek odszedł ze stanowiska selekcjonera. Przejął Górnika Zabrze, z którym wywalczył Mistrzostwo Polski w osiemdziesiątym siódmym roku. Ponownie objął funkcję szkoleniowca reprezentacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, którą piastował przez rok. Odnosił także sukcesy jako selekcjoner za granicą, prowadząc reprezentację Tunezji w Igrzyskach Olimpijskich w osiemdziesiątym ósmym roku w Seulu i reprezentację Zjednoczonych Emiratów Arabskich. I zdobył z klubem Ash-Shabab Dubaj Puchar Golfu, czyli klubowy Puchar Mistrzów Krajów Arabskich i Półwyspu Arabskiego. Antoni Piechniczek udanie łączył pracę trenerską z pracą dydaktyczną. Otrzymał tytuł doktora honoris causa Akademii Wychowania Fizycznego w Katowicach.
Osiemdziesiąty drugi pod wodzą Antoniego Piechniczka, biało-czerwoni, trzecią drużyną świata.
Jakże chętnie dziś wspominamy tamte czasy. Drużyna Antoniego Piechniczka zdobyła medal Mistrzostw Świata, a sukces ten był zwieńczeniem całej dekady nazywanej najlepszą w historii polskiej piłki. Trenerowi Antoniemu Piechniczkowi z okazji osiemdziesiątych urodzin życzymy dużo zdrowia, pogody ducha i radości z powodu przyszłych wspaniałych momentów polskiego futbolu. Zresztą wszystkim kibicom życzymy co najmniej takich emocji jak te, które przeżywaliśmy dzięki Antoniemu Piechniczkowi.